Siema, siema, kurwa, witam.
Ja jestem Inape i w dzisiejszym odcinku będziemy sobie rozdawać trochę kaski, porozdajemy losowym osobom, może niektórzy z nich to będą nowi gracze, to będą po prostu przypadkowe osoby. Nie wiem, ile rozdam. No myślę, że tak gdzieś z 5K jak rozdam, to będzie dobrze. Mam 10 na wszelki wypadek, jakby mnie poniosło. Także zabieramy się do rozdawania. Mamy tutaj pierwszego przyjaciela. Czekaj, Kuba. Kurwa. Chłopa wyjebało w kosmos. Dobra, damy Kubie 150 tysiaczka już. Daj kasę. Gdzie ten Kuba tam pobiegł? <laughs> Majsterunio tu jedzie. No i Kuba nam uciekł niestety. Także, dobra, biorę auto i jadę szukać następnych. Tutaj mam jakiegoś klienta. Kubuś. Fajna furka. Kubuś. Daj kasę. 96. Tysiaczka. Dobra. Mamy, damy Kubusiowi tysiaczka dałem. Także jedziemy szukać kolejnych. Może jakichś nowych na giełdzie spotkamy. Za co? Tak o, w prezencie. O, Kubuś wysłał serduszko, Kubuś, serduszko dla ciebie również, Kubuś. Dobra, jedziemy szukać następnych klientów. Witam. Witako, mamy klienta, elo, elo. Witako, co nam dasz? Co chcesz zaproponować mi tu, Witako? Chłop myśli. Dobra. Daj kasę. 2, 3, 5, Witako, dostaniesz tysiaczka. A nie, damy, Witako damy 2000. Tak o. Tak o, w prezencie. Mamy Witako, dostał, tak o, w prezencie. Mamy drugiego klienta, pana Kamienia. Panie Kamieniu, co to za zniszczona furka? Panie Kamieniu, pan Kamień myśli. Dobra, daj kasę 208. Damy tysiaczka na naprawę. Mordo.
Witako dostał dwa koła, on się nawet nie zorientował. <laughs> Chłop to nie wie, co się dzieje. Dobra, szukamy. O, mamy miejsce na kosiarach. Jedno dla mnie, oni wiedzieli, że przyjadę. Dobra. Wychodzimy. Ciekawe, jak wrócę do tego. Chłopaki się tak męczą na kosiarach. Co my tu mamy? Dobra. Jakiś 206. Jakie ID jeszcze? Dobra, 237. Dobra, to damy 206, daj kasę 206, tysiaczka. Damy i uciekamy. Chłopak się męczy na kosiarach, ciężko pracuje, to niech ma.